Pięć najważniejszych rzeczy, które musisz sprawdzić, kupując stary dom. Jedynka. W jakim stanie jest konstrukcja i pokrycie dachu? Czy nadaje się do naprawy, czy jednak trzeba wymieniać całość? Nie dyskwalifikuje to zakupu budynku, natomiast trzeba się liczyć z kosztem od kilku do kilkunastu tysięcy przy naprawach, a przy wymianie dachu koszt od sześćdziesięciu do stu tysięcy. Dwójka. Mokre ściany. Częsty problem, który nie jest łatwy do naprawy. Trzeba liczyć się ze zrobieniem izolacji poziomej poprzez podcinkę lub iniekcję. Zakup domu będzie bardzo ryzykowny, a koszt to dwieście pięćdziesiąt do siedmiuset złotych za metr bieżący. Trójka. Woda w piwnicy. Główny powód to wysoki poziom wód gruntowych. Może powodować nierówne osiadanie budynku. Problem, który właściwie jest nie do usunięcia. Dlatego nie kupujemy takich domów. Czwórka. Woda na działce. Sugeruje ona gleby gliniaste, które ciężko wchłaniają wodę lub tereny z wysokim poziomem wód gruntowych. Problem ten dyskwalifikuje zakup takiej nieruchomości. Piątka. Pęknięcia ścian konstrukcyjnych, powodowane najczęściej nierównym osiadaniem budynku. W zależności jak duże jest pęknięcie i w jakim miejscu występuje, mniejsze pęknięcia warto skonsultować z konstruktorem budowlanym, przy większych unikamy zakupu takiej nieruchomości.